To jest na pewno życiówka. Nie mogę wam zrobić dwóch z nim, na mnie to nie mistrzostwo świata On już ma życiówę. I tak Orden miał niezłego światła już na życiówce widzisz co tu teraz jest? I ja cię kręcę To nic, weź go pod biorakiem jeszcze Proszę. Nic mu nie będzie, spokojnie Pójdzie zaraz One takie są ja już już. Widzisz, widzisz On chce iść do brzegu Czekaj, na prosto idzie Zaraz pójdzie Głową głodaj w drugą stronę Kurde O tak, o oh yeah Ale ładnie. Piękny go sobie, go. Długi tak nie? Zaraz pójdzie Musi... Patrz, pójdzie, pójdzie. No ile był? 10, 10 był? 10 sekund był. O, O, idzie. 10 sekund był na brzegu. Boże, Tyle. Boże. Widzisz? Kornel. Proszę światło na Kornela. Brawo ty. Mój telefon, to nie będę musiał. nie.